Pani z wózeczkiem, jak się pani tutaj spaceruje z tym wózkiem? Nie ma zjazdu.
Nie ma zjazdu, ale pomału po schodkach.
Przydałby się chyba tutaj zjazd dla wózków.
Myślę, że by się przydał.
I dziecięcych, i dla osób niepełnosprawnych.
Tak, tak.
Chcieliśmy zobaczyć, co się właśnie dzieje, bo słyszeliśmy, że są jakieś tutaj zmiany nad zalewem. Dlaczego?
A słyszeli Państwo o tym, że cała ta ścieżka dookoła zalewu ma być rozebrana?
Słyszeliśmy o tym właśnie.
Uważam, że to jest trochę bez sensu, no bo to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto. Po co ktoś to zrobił, żeby teraz zrywać?
No to chodzi o materiały, że są jakieś słabsze. No to trochę dziwne, że w trakcie robienia tej ścieżki nikt nie zareagował. To musi tutaj kwestia sprawdzenia podczas pracy.
Radny opozycji Rady Miasta i Gminy Nowa Dęba Marek Ostapko. Pan jako pierwszy zwrócił uwagę, że z tą ścieżką dzieje się coś niedobrego.
Ta ścieżka została wybudowana i oddana do użytku w listopadzie ubiegłego roku. Już na początku grudnia sygnalizowałem władzom miasta, że z tą ścieżką są problemy, gdyż po opadach deszczu tworzy się błoto, ścieżka nie nadaje się do użytku, nie da się po niej chodzić, ponieważ w założeniach projektu jest to materiał wodoprzepuszczalny, nie ma prawa tutaj być zastoi wody. Tworzące się błoto sygnalizuje, że ta budowa nie została wykonana prawidłowo, bądź też użyto materiałów niewłaściwych. I to też sygnalizowałem burmistrzom. Oni bagatelizowali moje informacje, mówiąc w grudniu do radnych, aby nie wierzyli w moje rewelacje, uspokajając tym samym opinię publiczną, że wszystko jest w porządku.
Ale pan nie przestał się interesować tą sprawą.
Nie, cały czas dokumentowałem stan tej ścieżki i pisałem interpelację do burmistrza w tej sprawie. W lutym zwróciłem się o to, aby ścieżka została przebadana przez rzeczoznawcę, czego została wykonana i czy została wykonana prawidłowo. Taka ekspertyza została sporządzona na zlecenie gminy i wykazała, że cała ścieżka nadaje się do rozbiórki i ułożenia na nowo.
Ponieważ
Ponieważ materiały są wadliwe, niezgodne z umową, za co innego zapłacono, a co innego budowano. Do trzydziestego kwietnia gmina zobowiązała wykonawcę do wymiany tej ścieżki.
kwiecień dobiega końca, my w tej chwili jesteśmy nad zalewem w Nowej Dębie i nie widać tu żadnych prac budowlanych ani przygotowań
Nie widać i obawiam się, że wykonawca nie dotrzyma tego terminu, ponieważ wedle moich szacunków musiałby wykorzystać sto pięćdziesiąt ciężarówek typu Kamaz e, na, tylko i wyłącznie na wywiezienie tej nawierzchni, a przecież tak, a przecież na wywiezieniu sprawa się nie kończy, bo musi przywieźć nowy materiał i go wbudować w tym terminie.
na wywiezienie tej nawierzchni, zerwanej nawierzchni.
Moim zdaniem jest to niewykonalne.
Zastępca burmistrza Nowej Dęby Zygmunt Żołądź.
To jest wina wykonawcy i niestety, skoro zawinił, musi poprawić to, co zawalił.
A ta wina polega,
Na zamianie materiału bez uzgodnienia z inwestorem.
czyli użyto innych materiałów niż przewidywała to umowa.
Umowa i projekt, który miał wykonać wykonawca. W projekcie było wskazane kruszywo mineralne Plazadur, a wykonawca zastosował Natural Grey. Nie byłoby z tym problemu, gdyby wcześniej to uzgodnił z inwestorem, ponieważ nawierzchnia Natural Grey jest równoważna Plazadurowi.
Czy jest tańsza?
To są porównywalne ceny, także tutaj
Nikt na tym nie zarobił?
ja nie mam takiej wiadomości.
Panie burmistrzu, czy gdyby dochowano wszelkich procedur, doszłoby do takiej sytuacji?
Procedury według nas zostały zachowane, ale nie do końca przez inspektora nadzoru, ponieważ on działa w imieniu gminy i powinien gminę o tym powiadomić.
A czy wykonawca nie powinien przedstawić inwestorowi, czyli w tym przypadku gminie, kompletu dokumentów przed odbiorem technicznym?
Powinien i według oświadczenia wykonawcy inspektorowi takie dokumenty Natomiast nie powiedział o tym inspektor nadzoru inwestorowi.
Ale ja pytam, czy nie powinien wykonawca przedstawić inwestorowi, a nie inspektorowi?
Ale inspektor jest po to zatrudniony przez inwestora, żeby on takich czynności dokonywał.
Twierdzi pan, że inspektor wiedział, a nie poinformował inwestora?
Tak, oczywiście i to potwierdził sam inspektor.
Czyli zrobił to niejako na własną rękę?
Oczywiście, że tak. Dlatego było zgłoszenie do prokuratury z naszej strony.
Publicznie wypowiedział się pan, że do trzydziestego kwietnia ta ścieżka zostanie rozebrana i położona nowa nawierzchnia. No do końca kwietnia pozostało już niewiele dni.
Tak, takie oświadczenie złożył nam wykonawca. Ostatnio poprosił o przedłużenie tego terminu do piętnastego maja.
Na logikę, czy można coś takiego zrobić w przeciągu trzech tygodni?
No, to już jest problem wykonawcy.